Witam Was, moi kochani. Słuchajcie, ostatnio zamiast jakichś nie wiadomo jakich odcinków o rolnictwie, o maszynach, no mamy taką serię monologów z mojej strony. No trudno, ale mamy takie czasy. Najpierw się dowiedzieliście, skąd się wziąłem, potem chcieliście usłyszeć, jak do tego doszedłem. Na koniec sam z własnej woli nagrałem odcinek o tym, dlaczego mieszkam na wsi. No i teraz, korzystając z prawa serii do trzech razy sztuka, trzy razy, trzy razy pod rząd. No przecież mamy bardzo ważną rzecz, która <laughs> e, ogarnęła całą Polskę. Wybory prezydenckie. E, nagrywam to trzydzieści parę godzin przed ciszą wyborczą i chciałbym wam coś opowiedzieć, powiedzieć wam coś. Jak ja, jako rolnik i jako przedsiębiorca zagłosuję. Na pewno posypią się, słuchajcie, gromy, będzie płacz i lament i wyzywanie i tak dalej, i tak dalej. Z jednej strony i na pewno z drugiej strony. To nie ma żadnego, żadnej różnicy, bo wszyscy y, ci, którzy głosują, no zresztą ja też, na, na popis, to, to siebie sobie jesteśmy warci. Sami sobie e, bronimy jakichś, nie wiem, bzdurnych ideałów, e, a my jesteśmy dojeni jak po prostu krowy w oborach. Słuchajcie, mój kandydat Mentzen, ja wielu teraz się swoim znajomym narażę, ale nie wstydzę się mówić głośno o swoich poglądach. Mój kandydat Men- Mentzen odpadł. E, ja nie mam kandydata w, tych, w tych wyborach. To, co się działo w wyborach prezydenckich dwa tysiące dwudziestego piątego, w kampanii wyborczej, przechodzi ludzkie pojęcie. Naprawdę to do jedynej, do, do jedynej rzeczy, do której mogę to porównać, to jest te wszystkie konfrontacje, te wszystkie prasowe spotkania przed Fame M M A. Tylko no, mało brakowało, to może by się pobili. No, zrobili z siebie praktycznie wszyscy debili. Czemu Mentzen? Eee, Mentzen tylko dlatego, że pani Senyszyn jest jednak już wiekową osobą i uważam, że pomimo tego, że ma niesamowicie trzeźwy umysł, niesamowicie, pomimo tego, że ma niesamowicie rozległą wiedzę. Nie sam, pomimo tego, że po prostu ona gasiła jak pety wszystkich kandydatów, niestety na pewno są przestrzenie w życiu, gdzie już jako osoba z pewnym bagażem, z pewnymi latami, oczywiście to nie dyskryminuje, no po prostu będzie na coś patrzyła inaczej i ma inne potrzeby, inne zapotrzebowania niż młodzi ludzie. Bardzo szybko przechodzimy do Mentzena. Tak, Mentzen mi pasuje, pomimo tego, że ma swoich jakiś tam, i nazywają go tym ruskim trolem, to bzdura jest kompletna. Ma swoje niedociągnięcia, tak jak każdy, ale miał z nich najmniej tych niedociągnięć ze wszystkich kandydatów. I tyle. Do naszych dwóch ancymonów chciałbym wrócić. Słuchajcie moi, bo to pewnie będą oglądali głównie rolnicy i rolniczki. Krzyczą obydwoje jak dziki trener. Absolutnie żadnych argumentów, tylko krzyki, krzyki i, i krzyki. Jeden na drugiego, jedni na drugich. Zawsze mnie zastanawiało, skoro prezydent jest bezpartyjny, o ile w przypadku Trzaskowskiego yy, mniej mnie to zastanawia, ale w przypadku Nawrockiego bardziej mnie zastanawia, jak człowiek znikąd, jakby niepartyjny, tak bardzo szybko zdobył tyle pieniędzy na kampanię wyborczą. Po prostu robią z nas debili. I tyle. Ma być bezpartyjny. Każdy z nich jest i każdy o tym wie, że jest partyjny. I koniec. Kandydat na prezydenta. Każdy jeden. Więc mamy do czynienia między PiS a P O. Jak zresztą od lat trzydziestu. I nie zarzucajcie mi, że jeden jest bezpartyjny i drugi też, bo takie są przepisy. Takie przepisy to wiecie, gdzie sobie możecie włożyć. Posłuchajcie. PiS popełnił największy błąd, jaki tylko mógł sobie popełnić. On się tego nie spodziewał. Albo myślał, że ludzie są na tyle głupi, że e, tego nie wychwycą. Wracając, słuchajcie, do sedna sprawy. PiS popełnił wielki błąd, wystawiając Karola Nawrockiego. Zlekceważył to, że ludzie będą grzebać, słuchajcie, w jego przeszłości. I dogrzebią się aż tak wielu nieprawidłowości i będą z niego drwili. Gdyby wystawił Mateuszka Kłamczuszka albo jakiegokolwiek innego Obajtka, byłoby moim zdaniem pozamiatane. Stały elektorat nawet by nie rozważał w stronę Mentzena ani Brauna. Po prostu te kilka procent poszłoby na kandydata PiS innego niż Nawrocki.
I zostańmy chwilę przy tym człowieku. Doskonale pamiętam, co mówiłem i jak bardzo nie chcę, żeby PiS wróciło do władzy. PiS spotkało nas coś, co po prostu nie mogło nas nic gorszego spotkać. To wszystko, tą całą Ukrainę, tą całą, słuchajcie, ten cały nieporządek w sprowadzaniu zboża, te nieszczęsne, te nieszczęsne dmuchanie gospodarki, to, to jak oni podchodzili do przedsiębiorców, do rolników, jak nam nawpuszczali uchodźców, to wszystko zawdzięczamy ludziom, którzy absolutnie nie mają zielonego pojęcia o władzy, o sprawowaniu władzy. Ja nie mówię, że Platforma ma. Absolutnie. PiS nie ma żadnego. I ja osobiście nie chcę, nie wyobrażam sobie powrotu do takiej struktury rządzenia, żeby w moim kraju moje dzieci wychowywały się w takim systemie. To jest niedopuszczalne. To jest coś, co po prostu urąga ludzkiej inteligencji. Jeszcze raz podkreślam, że nie zrobię tego swoim dzieciom. Za wszelką cenę będę walczył z systemem, jaki prezentuje PiS, jeśli chodzi o swój rząd fachowców, zakłamanie Macierewiczy czy innych właścicieli <laughs> telewizji polskiej. Ale, ale PiS zreflektowało się w jednej kwestii. Pomimo tego, że oni są przyczyną tych wszystkich nachodźców i oni ich napuszczali najwięcej, ale się zreflektowali, czym to grozi i w jakiś, nie wiem, czarodziejski sposób, słuchajcie, doszli do wniosku, że jednak oni tego nie chcą. Wiedzieli. I teraz pytanie, czy to jest populizm, zobaczyli, że ludzie tego nie chcą i szybko poszli za tym, czy naprawdę są takiego przekonania, że no niestety trzeba bronić swojej narodowości, swojego kraju przed zgubną polityką Unii Europejskiej. Tak to wygląda. W tym wszystkim Karol Nawrocki ma tylko jeden plus. Jeden jedyny. No właśnie taki, że na trzeźwo, na chłodno, mam nadzieję, będzie oceniał poczyniania Unii Europejskiej, która to Unia Europejska, znacie mnie z TikToka, znacie mnie z moich wypowiedzi, że ja zawsze byłem proeuropejski, ale Unia Europejska skręciła w złym kierunku. Jak wstępowaliśmy do Unii, była to inna Unia. Zgadzaliśmy się na co innego. Dzisiaj swoje wpływy i żądania rozszerza niesamowicie na, na całe swoje cesarstwo. Ale cesarstwo rzymskie też upadło przez pychę i zaniedbanie. Za dużo chciało dla siebie. Tak samo upadnie, podejrzewam, Unia Europejska. Jednak dalej jest mi bliżej do Niemiec, Francji, czy Hiszpanii, czy, czy Włoch, niż do Węgier, nie wiem, Bułgarii i innych, słuchajcie, krajów, gdzie to ciężko jest w ogóle opisać, gdzie ta świadomość jeszcze taka prorosyjska została i, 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 i durna, durna świadomość, która, która ludziom oczy pod postacią właśnie narodowości mydli, a ci ludzie biedni w to wierzą. Więc Karol Nawrocki tylko tą jedną rzeczą się broni. Jedną, jedyną. A przecież nie powiedzcie mi, że chcecie, aby waszym prezydentem został ktoś o tak szemranej przeszłości. No bo nie uwierzę w to, że ludzie w ogóle do cholery jasnej są w stanie sobie pozwolić, żeby gość, który był sutenerem najprawdopodobniej, rządził ich krajem. No, dla mnie to jest nie do pomyślenia. Nie wiem, wyobraźcie sobie. Dobra. Wiecie, co chcę powiedzieć. Druga strona medalu. Unia Europejska i Trzaskowski. No piękny Rafał. Śliczny. Cudowny. Wymuskany. Moja teściowa jest w nim zakochana przecież ludzie. Rafał. Cudowny chłop, elokwentny. dwadzieścia jeden i pół języka zna i tak dalej. Może i zna. Ale Mentzen go wyjaśnił w trzy sekundy. Pies tam, że nie chciał podpisać tego, co on tam mu powiedział. Ale w tej całej deklaracji Mentzena zawsze zostawał sobie nogę włożoną w drzwi. Nigdy nie powiedział na pewno nie. Zobaczymy na dzień dzisiejszy i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, na dzień dzisiejszy nie, mówiąc Ukrainie w NATO czy w Unii Europejskiej, to jest tylko na dzień dzisiejszy. Wiecie, o co chodzi. Na dzień dzisiejszy chłopaków nie poślą na Ukrainę, to jest tylko na dzień dzisiejszy. Tylko, bo jak ja wam dzisiaj mówię, że na dzień dzisiejszy ja piję w szkle wodę, to jak rano jutro mnie zobaczycie i będę pił z butelki, powiecie, no przecież miałeś pić w szkle z wody. Ja powiedziałem, na dzień dzisiejszy, dzisiaj się zmieniły realia po prostu. No i tyle. Tak samo jego wypowiedź jest warta, co i moja w stosunku do tej butelki. Nie mam ochoty, żeby dzieci w przedszkolu przymierzały, słuchajcie, majtki z pi***, tak jak to jest w Niemczech, i nie chcę na to dawać pieniędzy, nie chcę dawać pieniędzy na Unię Europejską, która będzie karmiła za moje pieniądze uchodźców, którym budują dzisiaj ośrodki jakieś tam, nie wiadomo dlaczego, po całej Europie, a w Polsce będzie chyba trzydzieści. Nie chcę na to płacić pieniędzy i, i koniec, kropka. Tu mówię stanowczo nie. Jadąc wczoraj ze Szczecina, słyszę w radiu biała islamizacja, biały islam, czyli pieniądze Unia wysupła na to, żeby wspierać islam, żeby nie demonizować go, żeby się z nim oswajać, żeby islamiści mieli swoje meczety i, i, i swoją religię, żeby, żeby to było bardziej przejrzyste, no między innymi w Polsce. Nie, ja się na to nie piszę. Wszyscy mówią, że po-, potrzebujemy mieć kogoś takiego jak Trzaskowski, bo stracimy wolność. <laughs> Popatrzcie na Francję, popatrzcie na południowe Włochy. Dopiero powiedzcie, kto gdzie stracił wolność, kto gdzie się zagubił. Bo tak jak jeszcze raz powiedziałem, ślepo wierzenie Unii Europejskiej w jej dobre intencje jest po prostu naiwne. Mój kolega, dobry kolega, powiedział do mnie, wiesz co, najgorsze jest to, że gadasz głupoty, ale masz rację i nie masz racji w tym, że nie popieram Unii Europejskiej. Dlatego, że cały świat nawet nie chce patrzeć w tą stronę, co robi Unia Europejska, a my jako igiełka na mapie idziemy ślepo, brniemy, tracąc swoją konkurencyjność, zabijając rodzime przedsiębiorstwa, zabijając rodzimy biznes. Bo tak wielkich obciążeń, jak nakłada na nas Unia Europejska, tak bezmyślnych przepisów i deregulacji i tego, co będzie w przyszłości, nie ma żaden kraj chyba na świecie, włącznie z Koreą Północną. No może tam jest troszeczkę gorzej. Nie ma tutaj wolności handlu, nie ma tutaj wolności, nie ma równości. My z perspektywy rolników patrzymy, ja jestem też przedsiębiorcą, gdzie ponoszę olbrzymie koszty poprzez fanaberię, poprzez fanaberię Unii Europejskiej, ale z perspektywy rolników, moi drodzy, no to sobie możemy popatrzeć, no. Jaka to jest, jaki to jest wolny rynek, słuchajcie, kiedy my musimy spełniać wyśrubowane normy, musimy stosować się do przepisów i nie mamy w zamian za to nic, bo koledzy za wschodniej granicy, którzy tego nie muszą robić, mają dokładnie, może nie takie same, ale bardzo podobne dopłaty. I w ogóle jak możemy okłamywać swoich obywateli Unii Europejskiej, ściągając jedzenie, które nie podlega żadnym normom, można używać wszystkich środków do, do Europy i karmiąc tym ludzi, a nam rolnikom, a nam rolnikom zabraniać używać pestycydów, które zwiększają plony, kosztem tego, że jesteśmy drożsi, bo musimy innymi głupotami po prostu mniej tego mamy Za-, zatykać dziurę. No bez sensu kompletnie. Yy, także reasumując, nie idę oddać głosu na żadnego z kandydatów, bo każdy ma coś, co chciałby mieć, żeby miał ten jeden.
I ten, ten jeden, ta jedna miała <laughs> Senyszyn praktycznie to wszystko w jednym palcu. Nie miała żadnych szans. Liczyłem, że troszeczkę ludzie e, jednak będą e, bardziej trzeźwo podchodzić i zagłosują tego Mentzena. Z całym szacunkiem dla pana Brauna, jednak e, jego jakby asertywność, może to źle słowo jest powiedziane, jego ekstremizm w tym, co robi, jest zbyt duży. Nie miał szans, żeby być odłamem, który cokolwiek zrobi, zmieni, znaczy. Będzie jak Korwin zawsze z poparciem pięć do sześciu procent. Liczę na to, że nawet jak Konfederacja troszkę <laughs> przyknuży w stosunkach z PiS-em albo w stosunkach z Platformą Obywatelską, jednak będzie, jest to sposób, w który znalazła, żeby być w przyszłym rządzie jako koalicjant, a jako koalicjantem będzie wymagającym. Mam taką nadzieję. Nie idę na wybory. I to nie jest nic złego, bo Nawrocki powie, no nie idziesz, zagłosujesz na Trzaska, na L G B T i kolorową, tęczową rewolucję. Akurat to mi nie przeszkadza. A Trzaskowski powie, no tak, idziesz, nie idziesz, no to idziesz, odda, to twój głos przebierze Nawrot, zabierze Nawrocki. E, kryminalista i tak dalej, narkoman i tam co oni gadają. Nie, nie idę, żaden mi nie pasuje, po prostu nie idę, to jest mój bunt. Nie będę wybierał pomiędzy lepszym, gorszym złem i tak dalej. Mój głos jest moim głosem i ja biorę pełną odpowiedzialność za to. Nie wezmę odpowiedzialności ani za jedną, ani za drugą stronę. Absolutnie. Nie pasuje mi ani jeden, ani drugi. To nie jest żaden wstyd. Nie wpierajcie. Nie, nie bierzcie do głowy ludzi, którzy wpierają wam, że nie będziesz mógł potem powiedzieć, że coś jest nie tak. Absolutnie. Ty powiedziałeś. Głosowałeś w pierwszej turze wyborów. Nie przyszedł twój kandydat. Tu już nie ma innej jego możliwości. Chyba że masz faktycznie inne zdanie, no to co innego. Na koniec, moi drodzy, tego monologu i tego, tej, tej rozmowy mojej do was, aby was jednak przekonać, żebyście nie szli, żeby to była forma buntu, żeby pokazać, że nie chcemy y, tego samego y, przez trzydzieści lat, żeby nas albo jedna, albo druga strona okradała. Y, chciałbym do was zaapelować, żebyście pamiętali te ważne słowa. Jebać PiS i z tym, z hasłem na ustach takim, zróbcie, co macie zrobić. A tak w ogóle niedługo się widzimy w nowym odcineczku.
Zaraz jadę nagrywać z dronami w akcji. Zapraszam Was serdecznie. Więc oglądajcie, nie zapomnijcie polubić, nie zapomnijcie subskrybować, udostępnić. Nie, bo, nie bójcie się mieć swojego zdania, moi drodzy. Nie bójcie się. Pomimo tego, no i co by nie mówić, mam siedem tysięcy osiemset czy tam dziewięćset, słuchajcie, subskrybentów. Czyli kupa ludzi mnie ogląda. Jeden film ogląda cztery tysiące ludzi. No ktoś powie, co to jest? Dla mnie to jest olbrzymia rzecz. Stań tam i powiedz do czterech tysięcy ludzi to, co ja mówię, albo powiedz to, co chcesz powiedzieć. Wiesz, że to jest cztery tysiące ludzi, a wiesz, że to jest tysiąc ludzi, a dwa tysiące? Hmm? Czyli jednak ktoś mnie słucha. Ale jak pomożecie, pomożemy. Będzie nas więcej. Subskrybujcie jeszcze raz. Proszę, bo nie, nie będę żebrał, ale, ale możecie mi pomóc. Pozdro.